Dzień dobry. Zabrałam Was dzisiaj do lasu, jak widać. Uciekłam troszkę z miasta. Niedaleko wprawdzie, bo Łódź ma to szczęście, że las jest w obrzeżach miasta, a w jego granicach administracyjnych. A więc krótki spacer i trochę relaksu w ciszy. W końcu ferie to czas odpoczynku, a to czas wyciszenia, a robienia planów na to, co, co po feriach. Wiemy wszyscy i, i nadal czekamy na tą decyzję dotyczącą powrotu do szkół. Mam dużo wiary w to, że, że wrócimy. Liczę na to i, i marzę o tym ja, i marzą o tym też moje pierwszaki. Potrzebują już wracać. Tęsknią za sobą, chcą się powygłupiać, pobawić, móc na żywo podzielić się ze sobą i, i ze mną swoimi kłopotami i radościami. Coś wspólnie wykombinować i e, zrobić. Dlatego dużo w nas nadziei e, i wiele oczekiwań, jakie to emocje, jakie uczucia, czego możemy się spodziewać, co może się zdarzyć. Myślę, że i wy, rodzice, i dzieciaki, i my, nauczyciele, mamy wiele znaków zapytania, masę wątpliwości i obaw. Jak sobie z tym poradzić? Jak pomóc naszym dzieciom? Jak to wszystko zaplanować i tak zwyczajnie po ludzku ogarnąć, żeby wejść w tą nową sytuację po raz kolejny z powodzeniem, żeby w razie potrzeby jakoś odczarować smutki, rozczarowania, jeżeli okazałoby się, że to jeszcze nie teraz, że mimo naszych chęci i potrzeb nie możemy wrócić. Jak pomóc dzieciakom na nowo odnaleźć się w grupie, jak okiełznać ich i nasze emocje związane z tym wszystkim, co może być nowe, niespodziewane i nieoczekiwane. W tym i może w wielu innych naszych problemach pomoże nam psycholog, pani Natalia Perek, która będzie moim gościem już niedługo, dziewiętnastego <laughs> stycznia, czyli we wtorek, tuż po zakończeniu ferii. Spotkamy się o dwudziestej pierwszej, jeszcze online i spróbujemy odpowiedzieć sobie na moje i wasze pytania. Także bądźcie, dołączcie do nas i dzielcie się swoimi przemyśleniami, obawami albo radościami związanymi z tym, co, co nadchodzi. Trzymajcie się, kochani, ciepło.
A korzystajcie jeszcze z ferii. Mam nadzieję, że i u Was jest tak pięknie jak u mnie. Zobaczcie. Jest po prostu bajkowo. Zapomnijcie o kowidzie. Wyobraźcie sobie, że nadal jesteście dziećmi. Łapcie sanki, róbcie śnieżki, bałwanki. Korzystajcie i nastawiajcie się dobrze na to, co ma być. Do zobaczenia online i biegnijcie na spacer, bo naprawdę warto.